Widzę blask w drodze, gitary, krzyk serca w dół. Przemierzam świat, nie szukam zwrotów, by rusza podróż, by złamać połów. Ogień w moim sercu płonie jak lawina, każdy dźwięk, każdy cios to moja siła. Podnieś ręce w górę, poczuj ten rytm, rock'n'rollowy szał, niech trwa do świtu. Zgubione dni pełne wątpliwości, ale teraz wiem, nie ma co trwać. Prawda drzemie w każdej nuty. Chcę krzyczeć, chcę wyrywać nas. Ogień w moim sercu płonie jak lawina, każdy dźwięk, każdy cios to moja siła. Podnieś ręce w górę, poczuj ten rytm, rock'n'rollowy szał, niech trwa do świtu. Ogień w moim sercu płonie jak lawina, każdy dźwięk, każdy cios to moja siła. To moja siła. Podnieś ręce w górę, poczuj ten rytm, rock'n'rollowy szał niech trwa do świtu. Zgubione dni pełne wątpliwości, ale teraz wiem, nie ma co trwać. Prawda drzemie w każdej nuty. Chcę krzyczeć, chcę wyrywać nas. Ogień w moim sercu płonie jak lawina, każdy dźwięk, każdy cios to moja siła. Podnieś ręce w górę, poczuj ten rytm, rock'n'rollowy szał, niech trwa do świtu. Zgubione dni pełne wątpliwości, ale teraz chwila, ale teraz wiem, nie ma co trwać. To moja siła, prawda drzemie w każdej nuty. Chcę krzyczeć, chcę wyrywać nas, niech krzyczy, chcę wyrywać nas. Niby strachu nie ma łez, czuję wolność, czuję wiatr. Wspólna pasja, wspólny sen, z nami muzyka nigdy nie zgaśnie. Ogień w moim sercu płonie jak lawina, każdy dźwięk, każdy cios to moja siła. Podnieś ręce w górę, poczuj ten rytm, rock'n'rollowy szał, niech trwa do świtu. Ogień serc nigdy nie zgaśnie, rok za rokiem wciąż będziemy tańczyć. Niech ta melodia w naszej duszach gra. Rockowa miłość, niech trwa w nas aż do dna.